Wpadłam na pomysł na nową serię. Czerwone flagi postaci. Zacznijmy od Midoriyi. Ale zanim zacznę, żeby nie było, materiał ma charakter humorystyczny. Jeśli nie posiadasz dystansu do siebie oraz do fikcyjnych postaci, zaprzestań oglądania. Bo mi się nie chce pisać nie wiadomo jakiej liczbie ludzi, że to są żarty. Pierwsza czerwona flaga to to, że Midoriya jest beksą. Za każdym razem jak się trochę mocniej wzruszy, wybucha płaczem. Często publicznie. Jakby chłopak ma szesnaście lat i planuje zostać bohaterem, musi się ogarnąć. Druga, nazywanie swojego prześladowcy już z czasów przedszkolnych pieszczotliwym skrótem. Nie dość, że po imieniu, to jeszcze tylko częścią imienia, plus z uroczym przyrostkiem. Po polskiemu nazywa go Kacuś. Jakby rozumiem, że znają się od bardzo dawna, ale wszystkie inne dzieciaki mówią do niego Bakugou, a ten do niego Kacuś. Również wtedy, kiedy usłyszał od niego, że ma skoczyć z dachu. Flaga trzecia. Regularnie naraża swoje zdrowie i sprawność. Jeszcze potrafię to zrozumieć, kiedy na szali leży czyjeś życie. Ale on to robił na egzaminie, na ćwiczeniach, na festiwalu sportowym. Ja rozumiem, że mu zależało, ale jeszcze trochę, a mógłby legalnie zająć niebieskie miejsce parkingowe. To jest szkoła, nie walka o przetrwanie. Wyluzuj. Czwarta. Syndrom bohatera. On jest za wszystko odpowiedzialny, on musi uratować każdego. Nieważne, że jest uczniem pierwszej klasy liceum i na pewno jest znacznie więcej bardziej doświadczonych bohaterów, którzy lepiej by sobie poradzili. Ale ma potężny dar. Przez większość anime nie mógł nawet użyć jednej dziesiątej swojego daru. Nie mógł zrobić nic konkretnego, żeby nie potrzebować opieki medycznej. To jak student pierwszego roku medycyny rzucający się do operacji. Nie ma wiedzy, doświadczenia, umiejętności, ale musi coś zrobić! Właśnie, stąd piąta flaga. Wszystko naraz. Wszystkiego musi się podjąć i musi być od razu w tym dobry, bo inaczej będzie się samobiczował. Musi od razu opanować One for All i wszystkie inne dary. Kij z tym, że zaraz padnie na ryj i po temacie. Flaga szósta. Mamrotanie do siebie. Gość potrafi siedzieć pośrodku swojej klasy i walnąć pełen monolog. Na tyle głośno, że wszyscy wokół go słyszą i niezbyt mogą ich zignorować, ale na tyle cicho, że słyszą co drugie, trzecie słowo, co czyni to bardziej niepokojącym. Flaga siódma. Jego notesy. Ledwo natrafi na kogoś, kto jest choć trochę silny i od razu zaczyna robić o nim notatki. Wyobraźcie sobie, znacie jakiegoś gościa tydzień, rozmawialiście z nim może dwa razy i w pewnym momencie patrzycie mu przez ramię do zeszytu, a tam cała strona poświęcona analizie. O tobie. Creepy. I to nie jest chwilowa obsesja, ona się ciągnie wiele lat. Siódma, ostatnia flaga, stresowanie Inko. Ta kobieta nie może mieć przez niego jednego spokojnego dnia. Czerwone flagi Todorokiego.
Seria ma charakter humorystyczny. Jeśli nie posiadasz dystansu do fikcyjnych postaci oraz siebie, zrezygnuj z dalszego oglądania. Pierwsza. Gość ma tak silne daddy issues, że to był jego pierwotny strój. To szkaradztwo. Według tego chciał budować swoją markę. Bo nie cierpi tatusia. Druga. Bierze wszystko dosłownie. Gość ma szesnaście lat, chodzi do liceum i wrobienie go w coś jest łatwiejsze niż zdenerwowanie Bakugou. Gość myślał, że przez niego ludzie sobie rozpieprzają ręce i że dziewczyny umierają, bo się uśmiechną. Trzecia. Przesadne, dramatyczne reakcje. Przykładowo, to co widzicie. Ja rozumiem, że nie był w najlepszym nastroju, ja rozumiem, że był w nie najlepszym miejscu. Ale cóż, jak ktoś ma tak potężny dar, to nie powinien tracić tak łatwo zimnej krwi. Szczególnie na festiwalu sportowym. Na koledzy z klasy. Wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby pomylił strony. Papa zero. Powiedziałabym, że czwarta flaga to jego dziwne relacje z ludźmi, ale każda relacja zasługuje na osobną czerwoną flagę. Czwarta, jego relacja z Bakugou. Rozumiem, że między nimi zaczyna się nawiązywać swoista nić porozumienia. Jednak Todoroki nazywa go przyjacielem. Przyjaciel zaprzecza, że są przyjaciółmi, a on dalej twierdzi, że są. Nie żartobliwie, nie po to, żeby go wkurzyć, bo szczerze w to wierzy. A teraz wyobraźcie sobie, jak miałaby się sytuacja, gdyby ubzdurał sobie, że jest czyimś chłopakiem. No właśnie. Piąta czerwona flaga, jego relacja z ojcem. A mianowicie to, jak szybko przeszło tak jawnej nienawiści i niechęci, tak silnej, że odmawiał użycia połowy swojej natury na kursie bohaterskim. Jak sam Midoriya zwrócił uwagę, wszyscy dają z siebie sto procent, ale on chce pięćdziesiąt procent. Nie dlatego, że uważa się za lepszego czy co, ale dlatego, że chce zrobić na złość ojcu. Po czym idzie do niego na praktyki. Nawet nie raz, a dwa razy. W jednym miesiącu był tak zawzięty, żeby nie mieć nic wspólnego ze swoim ojcem, a w drugim poszedł do niego do pracy. Kuku. Szósta czerwona flaga, jego relacja z matką. Najpierw nie ma z nią żadnego kontaktu przez jakieś dziesięć lat, po czym ni z gruchy, ni z pietruchy zaczyna ją regularnie odwiedzać i wypisywać listy, gdzie opowiada jej o wszystkim. To nawet nie było stopniowe. W jednym miesiącu się do niej nie odzywa, w drugim mamin synek. Pogubiłam się we flagach, więc... Gość ma talent pół na pół. I tak się ubrał. Miał taki potencjał, żeby być charakterystycznym i rozpoznawalnym. I wybrał to. Ktoś mógłby powiedzieć, ale on nie chciał wskazywać na swoje połączenie z ojcem.
Z ostatnią flagą nie zdążę, więc zastopujcie, macie na ekranie. Chyba za to oberwę. Czerwone flagi Aizawy. Materiał ma charakter humorystyczny. Jeśli nie posiadasz dystansu do fikcyjnych postaci oraz siebie, nie oglądaj! Pierwsza czerwona flaga, jego wygląd. Typ wygląda jak bezdomny. Przepraszam, ale taka prawda. Ja wiem, że nauczyciele zbyt dużo nie zarabiają. Jestem córką nauczycielki. Ale chyba stać go na mieszkanie, na łazienkę w tym mieszkaniu, na prysznic w, tym, w tej łazience, na lustro w tej łazience i na golarkę w szafie za lustrem. Druga czerwona flaga. Typ śpi w miejscu pracy. Jeszcze pół biedy, gdyby opracował sztukę drzemania w fotelu. Ale on normalnie zabiera z sobą śpiwór i kładzie się na ziemi. Człowieku, masz wybitnie problematycznych uczniów pod opieką. Nie masz na to czasu. Trzecia. Permanentny czarny dres. Jesteśmy Polakami, wiemy, czemu to czerwona flaga, nie muszę chyba precyzować. Poza tym ma podarte rękawy. Piąta, nie umiałam znaleźć dokładnego obrazka, więc no. Brutalne obejście się z Dabim. Najpierw wepchnął mu twarz w grunt, a potem tak go skopał, że kopia się rozpadła. I tutaj zwracam uwagę, że Aizawa nie miał jak wiedzieć, że to była kopia, a nie prawdziwy człowiek. Szósta! Straszenie uczniów. Biedne dzieciaki mają pierwszy dzień w szkole, a on już zagroził, że osoba, która będzie miała najgorszy wynik, wyleci. Bardzo pedagogiczne podejście. Siódma czerwona flaga. Wywalił uczniów w środku lasu i powiedział: poradźcie sobie, po czym odjechał. Kompletnie nieprzygotowani na tą sytuację, musieli dojść w miejsce, którego położenia nie znają, pod groźbą, że nie dostaną kolacji. Nie pozwolił im wziąć wody, chusteczek, nic. Na dodatek musieli walczyć z wielkimi kamiennymi potworami. Czemu czekać, aż straumatyzują ich złoczyńcy, jak może sam to zrobić? Siódma. Lubi koty, ale koty nie cierpią jego. To tyle. To cała czerwona flaga. Ósma. Chcecie mi powiedzieć, że gość potrafi walczyć i wygrywać z dziesiątkami złoczyńców naraz? Coś, o czym większość profesjonalnych bohaterów może tylko marzyć, ale zamiast aktywnie walczyć ze złoczyńcami, uczy gówniarzy. Zawodnik nie staje się trenerem, póki jest zdolny do rywalizacji. Dziewiąta. Kolega z klasy wymyślił mu imię bohatera. Miał wybrać imię bohatera, z którym będzie kojarzony przez resztę życia, a którym będzie budował swoją markę i reputację, i pozwala komuś, kogo zna ile? Dwa miesiące, żeby mu je wybrał.
Ostatnia dziesiąta. Typ ma pod opieką dwadzieścia problematycznych dzieciaków. I zamiast się na nich skupić, to w ramach czasu wolnego dowali sobie jeszcze dwudziestego pierwszego. Czerwone flagi Bakugou. Materiał ma charakter humorystyczny. Jeśli nie posiadasz dystansu do fikcyjnych postaci oraz siebie, nie oglądaj! Dobra, musimy się streszczać, bo tego jest dużo. Dlatego objaśnienie czerwonych flag będzie skrócone do minimum. Pierwsza czerwona flaga to Bakugou. I w sumie tutaj mogłabym skończyć filmik. Druga. Gość przechodzi od zera do stu w ułamku sekundy. Ja nawet nie przesadzam. Trzecia. Prześladuje rówieśników od przedszkola. Czytać i pisać jeszcze nie umiał, a już potrafił doprowadzać innych do płaczu. Zgaduję, że nie tylko rówieśników, ale i nauczycieli. Czwarta. Jedynymi momentami, kiedy nie wrzeszczy, to wtedy, kiedy śpi, a to nawet też nie jest pewne, i kiedy pogrąża się w kompleksach, co też nie zawsze jest pewne. Piąta. Widziałam kiedyś headcanon, że Bakugou robi takie miny, jakie robi, ponieważ ma dość tego, że ludzie mówią mu, że wygląda jak jego matka. I jestem święcie przekonana, że to prawda. Co prowadzi nas do szóstej czerwonej flagi? Relacja z matką. Obrazki, które wam pokazałam, mówią za siebie. Ale jak wam mało, to macie jeszcze ten. Siódma. Relacja z Deku. Oglądaliśmy anime, czytaliśmy mangę. Czy ja muszę precyzować? Ósma. Relacja z Todorokim. Typ dosłownie szarpał chłopakiem, gdy ten był nieprzytomny. Mogłabym tak kontynuować z niemal każdą jedną postacią prócz Kirishimy, ale mam trzy minuty. Dziewiąta. Jego zachowanie na festiwalu, co w sumie mogłoby stworzyć kolejną serię czerwonych flag. Od wybitnie aroganckiego rozpoczęcia, przez tryb demona, po zachowanie na podium, gdzie dosłownie musieli go skuć i zakneblować. Dziesiąta. Akceptowanie przezwiska Katsuś, Kaczan. Przezywa i prześladuje tego chłopaka przez większość swojego życia, a równocześnie po prostu zgadza się, by ten nazwał go Katsuś. Po imieniu zdrobnionym z pieszczotliwą końcówką. Jedenasta. Jego ostateczne imię bohatera jest tak tragiczne, że jedyną postacią, której się choć trochę spodobało, był Spiner. Dla przypomnienia, to jest Spiner. Dwunasta. Doprowadza dzieci do płaczu. I nawet nie jakieś maluchy, które przestraszyły się jego wrzaskiem, ale faktycznie odzywając się do nich doprowadza do płaczu uczniów podstawówki, którzy są z kolegami. To jest przerażające. Trzynasta. To jak trzyma puszkę. Co to ma być? Czternasta. Nie można nazwać człowieka po imieniu. Musi znaleźć jakiś nick. To jest obraźliwe. Jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewna, że gdybyśmy się spotkali, to jego nick na mnie byłby Łysol albo coś w tym guście. Czternasta. Nawet jego włosy nie umieją się zachować.
Pierwsza pani w serii. Czerwone flagi Uraraki. Skompletowanie jej czerwonych flag było pewnym wyzwaniem, bo to Uraraka, ale coś tam udało mi się wymyślić. Ale zanim przejdziemy do filmiku, materiał ma charakter humorystyczny. Jeśli nie posiadasz dystansu do fikcyjnych postaci oraz siebie, nie oglądaj! Okej, jeśli chodzi o jej relację z Deku, to mam tutaj aż dwie czerwone flagi. Pierwsza to taka, że poleciała na niego. Rozumiem, że ją uratował, ale przy tym pogruchotał sobie wszystkie kończyny, a przed tym nie był w stanie wykrztusić w jej stronę słowa. Szczególnie, że nawet nie do końca ją uratował. Nauczyciele mogli powstrzymać tego robota w każdej chwili. Potem nie mieli żadnych takich interakcji, gdzie Midoriya mógłby zauroczyć Urarakę. Druga czerwona flaga to to, że Deku jest tą osobą, która inspiruje Urarakę. Deku. Kolega z klasy. Midoriya i Bakugou inspiruje All Might, najsilniejszy z bohaterów. Kirishimę inspiruje Crimson Riot. Reszta uczniów, kiedy coś się dzieje, myśli, co zrobiliby ich idole, którzy są doświadczonymi, dorosłymi bohaterami. A ona się pyta, co by zrobił Deku. Wylądował w szpitalu, o to co by zrobił. Trzecia, nie potrafię tego teraz znaleźć dokładnie, ale na pewno było, bo zapadło mi w pamięć. Uraraka nie je, albo je jak najmniej, żeby oszczędzać. Typiara jest na kursie bohaterskim w najbardziej elitarnej szkole w Japonii. A stara się jeść jak najmniej. Czwarta. Wszyscy widzieliśmy, jak żyga tęczą. To nie jest normalne, żeby ludzie żygali tęczą. Idź do lekarza. Piąta. To mnie zawsze zastanawiało, bo ja rozumiem, że Uraraka potrzebowała wytoczyć ciężkie działa na Bakugou. Ale zrzucenie tony gruzu na jego łeb, a przy okazji na swój? Nie wiem, czy to miało odwrócić jego uwagę, czy odebrać przytomność, bo walnęła go skała, ale ty też musiałaś pilnować łba. Szczególnie, że żeby go pokonać, musiałaś go dotknąć, czyli być bardzo blisko miejsca, które obrzuciłaś gruzem. Szósta. Jej strój bohaterski ma obcasy. Na polu bitwy to zadanie złoczyńców próbować cię zabić, nie twojego stroju. Siódma. Jej główną motywacją, odkąd była mała, było pomóc rodzinie, czy to przez pracę w rodzinnej firmie, czy wsparcie finansowe. I wybrała zawód bohatera? Rozumiem, że chciała pomagać ludziom, ale mogła to robić na przykład jako lekarz albo prokurator. Wiecie, zawody, gdzie nie istnieje aż takie ryzyko zostania niepełnosprawnym albo martwym w bardzo młodym wieku. Ósma. Jej uroczość. Jest tak urocza, że to musi być nielegalne.